Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa. Ja nazywam się Kazimierz Dudzik, to jest program Dudzik Lokalnie. Lato mamy, drodzy Państwo. Zaczęło nam się upalne, słoneczne i burzowe. A dzisiaj w moim studio jest człowiek, który jest gwiazdą telewizji Starnowa. Drodzy Państwo, oprócz tego oficerem prasowym Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Jest też kierowcą zawodowym, jest honorowym dawcą krwi i ma wiele jeszcze innych zajęć. Nie wiem, jak on to robi. Drodzy Państwo, w moim programie aspirant sztabowy Paweł Klimek. Dzień dobry.
Kłaniam się nisko panu redaktorowi. Witam wszystkich telewidzów telewizji STARnowa TV.
Ja na początku mam trzy pytania zawsze do moich gości i nie przedłużając, pierwsze zadam pytanie, które mi się tak nasunęło, jak sobie tak patrzę na mojego gościa. Służba czy władza?
Zawsze służba. Zawsze służba. Od 30 lat jestem prawie policjantem. Mówię prawie policjantem od 30 lat, ponieważ 29 mam w mundurze. I zawsze służyłem społeczeństwu. Zaczynałem w Warszawie, później przeniosłem się do Tarnowa i od tych 27, 26 lat jestem cały czas w Tarnowie. Na początku byłem bez munduru. Pracowałem jako policjant służby kryminalnej. Cały czas podkreślam służbę, bo dla mnie to jest bardzo ważne słowo i bardzo duże ma znaczenie. A w tym momencie od ponad 9 lat jestem oficerem prasowym Tarnowskiej Komendy. Reprezentuję Komendę Miejską Policji w Tarnowie, reprezentuję komendanta miejskiego Policji w Tarnowie, przez długie lata komendanta Dymurę, który w tym momencie pełni służbę w komendzie w Limanowej, a w tym momencie będę reprezentował komendanta młodszego inspektora Marcina Saka.
To, ponieważ to jest program Dudzik Lokalnie i pan powiedział najpierw stolica, później Tarnów, gdzie jest lepiej? W Tarnowie?
Ja zaczynałem służbę, bo wtedy, żeby dostać się do policji, musiałem niestety przejść przez Warszawę. Nie było możliwości dostać się do Tarnowa, wtedy jeszcze była Komenda Wojewódzka Policji w Tarnowie, tak podkreślę. Nie miałem możliwości tu się dostać, musiałem przez Warszawę, żeby trafić do Tarnowa. Tak, oczywiście, że Tarnów, oczywiście, że tutaj moje serce leży i tutaj będę zawsze kochał to miasto, ponieważ tutaj się urodziłem, tutaj chcę pracować, tutaj mam rodzinę i tutaj będę wszystko robił, aby w tym mieście pozostać.
I tutaj się spełniam zawodowo. Pytanie drugie. Tor przeszkód czy strzelnica?
To jest bardzo trudne pytanie, ze względu na to, że jako policjant muszę mieć jedno i drugie. Tor przeszkód muszę przejść, strzelanie muszę mieć również na bardzo wysokim poziomie, ze względu na to, że policjanci są dla ludzi, są dyspozycyjni, a przede wszystkim noszą coś takiego jak środek przymusu bezpośredniego w postaci broni palnej. Więc musimy mieć również możliwość umiejętności i musimy mieć wyszkolenie, przeszkolenie, które pozwoli nam tą bronią się posługiwać w sposób bezpieczny dla osób postronnych, a jeżeli potrzeba, po prostu ją używać we właściwy sposób, we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
No to trzecie pytanie to będzie takie łatwe, takie przyjemne i takie sympatyczne. Rodos czy ogródki działkowe?
<laughs> Rodzinne ogrodzone siatką oczywiście mam.
<laughs> Tak.
Od ponad 20 lat jestem użytkownikiem takiego Rodosu. Bardzo z tego powodu jestem dumny, ponieważ ja wręcz ubóstwiam odpoczywać, spędzając wolny czas, czy jak mi trochę pada na głowę, czy jak słońce świeci w tych moich grządkach, gdzie próbuję jakieś tam posadzić swoje warzywka w postaci marchewki, cebuli czy buraków. Nie zawsze mi to wychodzi. Jakiegoś pomidorka, jakiegoś pora gdzieś tam, żeby to było, tylko po to, żeby się po prostu w tej ziemi troszeczkę utytłać, tylko dlatego, żeby odpocząć tam psychicznie, ponieważ moja praca polega na tym, że jestem cały czas aktywny umysłowo. Ja cały czas muszę być na pełnych obrotach. Ja wszystkim powtarzam, że no niestety oficer prasowy to jest służba 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i prawie 365 dni w roku. Dziennikarze, z którymi pracuję od 10 lat, wiedzą i już szanują ten mój urlop. Wiedzą, że w sierpniu jestem niedostępny dla nich, ale to dopiero od 2 lat jestem taki niedostępny.
A zdradzi pan, gdzie tam na ten urlop? Może do tego Rodos, tego tam nieogrodzonego?
Na Rodosie jestem zawsze, jak tylko mam taką możliwość, natomiast tych funkcji faktycznie mam bardzo, bardzo dużo i próbuję to jakoś połatać. Czasami się z żoną zderzamy, że naprawdę nie mamy czasu nawet dla siebie siąść spokojnie porozmawiać. Natomiast ja muszę gdzieś na chwilę wyjechać, muszę gdzieś na chwilę odpocząć, zapomnieć o tym wszystkim, co się tutaj dzieje, natomiast telefonów nigdy nie wyłączam, bo one muszą być cały czas aktywne.
Mhm.
Jedyne, tak jak powiedziałem, sierpień jest nieaktywny mój numer służbowy, przekazuję wtedy sterowanie rzecznikowaniem na terenie Tarnowa innym osobom. Do tej pory zastępowała mnie koleżanka Olga. W tym momencie będzie mnie zastępował kolega Kamil. No sierpień to będzie dla niego, że tak powiem, pole do popisu.
Żeby mógł się wykazać. A tymczasem, jeśli jesteśmy już w tematach letnich, urlopowych, no to właśnie idzie czas urlopów, wyjazdów, no różne rzeczy się dzieją, natomiast policja czuwa. Dwie akcje na lato zostały przygotowane, to może o nich porozmawiamy. Najpierw o tym, jak to W dzisiejszych czasach ludzie chętnie korzystają z nowej technologii, się lubią chwalić właśnie, że tam gdzieś w Hurghadzie albo na innych tureckich plażach wypoczywają i jacy oni są szczęśliwi i fajni.
Jest to bardzo zgubne, panie redaktorze. Ja staram się przestrzegać, opowiadać, mówić, za każdym razem wskazywać, że media społecznościowe, te wszystkie komunikatory, WhatsAppy, messengery, chwalenie się, że właśnie jestem na lotnisku, mój samolot właśnie podrywa się do lotu, spędzę najbliższe 2 tygodnie właśnie w Hurghadzie, gdzieś tam w Egipcie, albo w jakiejś tureckiej, jakiejś pięknej plaży, albo gdzieś na Karaibach, nie będziemy przez 14 dni.
No stać mnie, nie? Przy okazji.
Tak, i właśnie pokazuję wszystkim wkoło, że przecież mnie stać, ja mogę wyjechać. Ja wiem, że te wakacje w tego typu kurortach są zdecydowanie czasami tańsze niż nad polskim morzem, czy na przykład w górach, albo są bardzo porównywalne, no ale tam jest zagwarantowana pogoda. Przecież tam cały czas słońce świeci i jest ciepło. No i chwalimy się w tym, tym bardziej, że tutaj trzeba przypomnieć, że no do tej pory nie mieliśmy takiej możliwości, takich swobodnych wyjazdów, przejazdów, pokazywania się, chwalenia się. Nie było czegoś takiego. Teraz wychodzimy bardzo naprzeciw, no i tutaj właśnie jest duże pole do popisu, ale nie dla policjantów, tylko dla przestępców. My się chwalimy, pokazujemy, wyjeżdżamy, zapominamy o tym, co tutaj zostawiamy i ja chciałbym, drodzy Państwo, drodzy telewidzowie, że jak wyjedziemy z naszego domu, żebyśmy do tego domu wrócili, ale żeby ono było w takim stanie, jakim żeśmy go zostawili. Pamiętajcie, chwaląc się, wysyłając SMS-y, zdjęcia, maile, informacje na tych naszych wszystkich społecznościowych komunikatorach, pokazujemy i otwieramy praktycznie drzwi, wskazujemy klucz, że ten dom jest pusty, otwarty, można bezkarnie po nim chodzić, poruszać się i brać praktycznie wszystko, co wokół. Oczywiście podajemy wręcz na tacy, ale ja tu od razu chcę wyjść z taką inicjatywą.
Podajemy na tacy.
Porozmawiajmy z sąsiadami, bo przecież kto jest najlepszym naszym funflem? Dobry sąsiad. Nie każdy wyjeżdża, nie każdy lubi jeździć, nie każdy chce jeździć, nie każdego na to stać, a dla innych osób to również sposób spędzenia wolnego czasu, właśnie siedzenie przed oknem. Taka osoba, która nie wyjeżdża, bo ma tylko swojego pieska, z którym gdzieś tam wychodzi, albo ma swoją psiapsiłę koleżankę, z którą bardzo lubi chodzić na kawę, rozmawiać przy kawie, czytać książki. Ona ma niesamowitą wiedzę, ta osoba, czy to mężczyzna, czy kobieta. Jak nam popatrzy na mieszkanie, zobaczy, co się wokół dzieje, podpowie, porozmawia z naszą rodziną, przekaże taką informację policjantom, dzielnicowemu, który jest zawsze dostępny, podejść, powiedzieć, że tu mi się nie podoba, bo się okazało, że tego pana nigdy albo tej pani nie widziałem, tych państwa nie widziałem, a tak nagle się pojawili, tak chodzą, patrzą, kukają, nie wiemy, co się właściwie dzieje. Od tego jesteśmy. Przekażcie taką informację, drodzy słuchacze, drodzy telewidzowie, policjantowi, dyżurnemu, dzielnicowemu, każdemu, kto jest na dyżurze. Nie wszyscy wyjeżdżamy na urlop. Służba w policji to służba 24 godziny na dobę. Zawsze ktoś odbierze telefon, zawsze ktoś przyjedzie na interwencję, bo po to jesteśmy powołani. W Tarnowie jest ponad 530 policjantów.
Z czego większość to oczywiście policjanci, którzy pracują, których widać, ruchu drogowego, prewencji dzielnicowi, to są wszyscy ci, tak jak ja, mundurowi, ale jest mnóstwo policjantów niemundurowych, którzy przyjeżdżają i właśnie jeżdżą, o których się mówi, blokersi, wywiadowcy, nagle się pojawiają znikąd samochodami nieoznakowanymi i zatrzymują, nie chcę używać bardzo mocnych słów, osób, które zamiast iść na wakacje, to biegają po ulicach naszego miasta z jakimiś takimi karczownikami, gazami różnego rodzaju. A oni są właśnie od tego, żeby takie osoby, które mają, tak mi się wydaje, że idą sobie na miasto do kolegów porozmawiać, to my im te narzędzia rozmowy zabieramy, żeby oni sobie porozmawiali troszeczkę w inny sposób.
Rozumiem. Często to właśnie seniorzy zostają w domach z różnych przyczyn, bo to nie ten termin sanatorium, bo to za daleka podróż i zdrowie nie pozwala na długi lot samolotem. No i właśnie. I zdarza się, że ci seniorzy stają się łatwym łupem dla tych, którzy no wtedy w cudzysłowie pracują, czyli zarabiają.
Bardzo się boję tego okresu wakacyjnego i tych niepotrzebnych telefonów, które ci seniorzy prawdopodobnie będą odbierali, a na pewno odbierają, ponieważ ostatnie dni pokazują, że jednak taka sytuacja ma miejsce. Tutaj chcę się do Was, seniorzy, drodzy kochani, zwrócić. Telefon stacjonarny, który macie gdzieś tam na podorędziu, który jest waszym narzędziem pracy, waszym narzędziem komunikacji się ze światem zewnętrznym, z koleżanką, zza ściany, zza płotu, ewentualnie z, nie wiem, z piętra na piętro, staje się narzędziem w cudzysłowie zbrodni, bo pojawia się nagle telefon i informacja: mamusiu kochana, babciu złota, coś tam się stało, wypadek i tam i płacze ten ktoś tam do tej słuchawki i nagle nam się odcina wszystko i nagle tam się jest taka informacja, no tak, no pojechała na wakacje, rany boskie, co to się stało?
To słynne na babcie, tak?
Później kolejna sytuacja, natychmiast trzeba pieniądze, bo zabiłam dziecko czteroletnie na pasach, kobietę w ciąży na pasach, ona niestety nie żyje, zamknął mnie zaraz za zakładu, a muszę, nie, ja przecież młoda jestem i tak dalej. To powoduje, że starsi ludzie, którzy są wychowani w zupełnie innych czasach niż my, chcą pomóc. Oni nie potrafią pogodzić się z tym, że ich dziecko, ich wnuk, ich syn, ich córka cierpi. Oni się z tym wszystkim utożsamiają, oni chcą pomóc. Oni nagle odcinają swoje wszystkie mądrości i nagle idą tylko i wyłącznie, jak to mówią koni klapki, pomagam. Wyciągam wszystkie pieniądze, jakie mam gdzieś tam pochowane w skarpetach, w szufladach, w poduszce i daję. Nie róbcie tego. Nigdy pod żadnym pozorem. Jeżeli ktokolwiek będzie mówił, że córka, syn, wnuk, wnuczka zapłakanym głosem przez telefon będzie do was rozmawiał, co trzeba zrobić? Rzucić tym telefonem w kąt.
A nie trzeba zadzwonić na policję?
Nie, rzucić telefonem w kąt.
Aha.
Rzucić telefonem w kąt. Jeżeli to jest taki na kabelku jeszcze taki odkładany, zrzucić tą słuchawkę, żeby tego nie słyszeć.
Mhm.
Nie możemy tego słyszeć. Jeżeli mamy taki telefon typu komórkowego, zostawmy go gdzieś na poduszce, żebyśmy tego głosu nie słyszeli. 4 głębokie oddechy. Podejść do kuchni, napić się wody. I wtedy zobaczyć, czy ten telefon dalej dzwoni, czy tam ktoś tam trajkota, czy nie. A jeżeli dalej trajkota, to zróbmy ten taki fajny manewr na widełkach, żeby się to zrzuciło.
Mhm.
Na telefonie komórkowym czerwoną słuchawkę nawet 4-5 razy wcisnąć, aż się wszystko wróci do normalności. I wtedy, drodzy kochani seniorzy, wybieramy numer alarmowy, który brzmi 112. Dopiero wówczas łączymy się z Centrum Powiadamiania Ratowniczego i dopiero wówczas mówimy o sytuacji, która się nam zdarzyła. Ale mówmy o tym. Mówmy o tym tylko dlatego, żeby po pierwsze z siebie to wyrzucić. Po drugie, mamy czas ochłonąć i skontaktować się z moją wnuczką, wnukiem, synem, córką i dopiero wówczas podejmować jakiekolwiek decyzje. Jeżeli ktoś będzie chciał od was pieniądze, na cokolwiek, bo się zdarzyła taka sytuacja i potrzebne jest odszkodowanie zapłacić, potrzebne jest coś zrobić, to on sam do was przyjdzie na kawę z różą, na herbatę, na ciasteczko i powie: babciu droga, kochana, stało się dramat, potrzebuję, pomóż. Wtedy jak najbardziej pomagajcie.
I to jest bardzo ważne i proszę, oglądnijcie ten program parę razy, a szczególnie ten fragment. Szczególnie zwracam się do seniorów i bądźcie rozważni. Na drodze też trzeba być rozważnym. Lato się zaczęło i pojawiły się jednoślady na drogach. Jechałem do studio, to no ja się bardzo cieszę. Mam znajomych, którzy jeżdżą na motorach, na tych różnych chopperach turystycznych, ale i ścigaczach. A tak zaczynają jeździć tymi motorami w takich kolumnach, żeby nie powiedzieć chmarach.
Jest to na pewno fajny sposób spędzenia czasu. Sam osobiście też kiedyś jeździłem na motocyklu. W tej chwili nie mam tego motocykla i tak cały czas się waham, czy sobie nie kupić. Natomiast widząc, jaki jest potężny ruch na naszych drogach, a czasami brak rozsądku tego motocyklisty powoduje, że naprawdę jest bardzo niebezpiecznie. Oni pojawiają się i znikają. Pomimo tego, że mają obowiązki włączania świateł, praktycznie wszystkie nowe motory, one same z automatu już te światła włączają, więc generalnie ich widzimy. Mądry motocyklista, który będzie jechał za samochodem osobowym i będzie chciał go w jakimś momencie wyprzedzić, to on się będzie pokazywał w lusterkach, żeby to światło mrugnęło w jednym, prawym, lewym lusterku, wstecznym lusterku, żeby ten kierowca, który jest skupiony na drodze, on nie obserwuje cały czas, co się dzieje za nim. Ale jak mu błyśnie raz, drugi, trzeci, coś się stanie z jednej, z prawej, z lewej strony, to on popatrzy, on nas zobaczy. Wtedy nie będzie wykonywał dziwnego manewru, bo on będzie widział, aha, za mną jest jednoślad, który naciśnie na manetkę i on praktycznie jest w ciągu 2 sekund przede mną. Nie będę robił głupiego manewru wyskakiwania z kolumny samochodu, żeby też w tym samym czasie wyprzedzać. No ale już szczytem głupoty jest wyprzedzanie z prawej strony, poboczem czy czymkolwiek innym, to już w ogóle nie rozumiem takich sytuacji.
Jest was, motocyklistów, naprawdę, bardzo, naprawdę bardzo, bardzo dużo i to jest świetny sposób spędzania wolnego czasu. Im więcej takich motocyklistów, którzy pojawiają się na drodze, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się z tego powodu, że mogą jechać. Natomiast jest mnóstwo takich jeźdźców bez głów, którzy po prostu tylko prędkość, prędkość i prędkość. Jak widzę czasami na autostradzie, jak rozpędzają swoje motocykle do ponad 200 km na godzinę, mało tego, ubrani nie do końca po motocyklowemu, no to jak to mój kolega opowiada bardzo często, ja tutaj nawet przytoczę, Tomek Burnat, on jest strażakiem i ratownikiem medycznym, świetny gość. On mówi mi: Paweł, słuchaj się, jak mam takiego motocyklistę, który jedzie właśnie ubrany tak, mówi, to jest bardzo fajnie, bo on jak się przewróci, to się samo ode mnie rozbierze, nie muszę go rozcinać później, żeby się dostać.
Czarny humor.
Czarny humor, natomiast taka sytuacja jest, że jeżeli będziemy tak jechali ubrani, to się narażamy na bardzo poważne konsekwencje wypadkowe. Przy poślizgu motocykla, no to po prostu...
Ja znam takie odcinki, tak, ja znam takie odcinki dróg proste, z ograniczeniem prędkości. Przychodzi weekend, sobota, niedziela i jest huk jak na motodromie.
Tak, tak, bardzo, bardzo to jest duży hałas. Na pewno niektórym będzie przeszkadzało, zwłaszcza jak mieszkają gdzieś tam przy takich drogach, gdzie takie prędkości są szybkie, duże, rozwiniane duże prędkości, ale musimy sobie przypomnieć, że jak kupujemy dom, poletko jakieś, gdzieś budujemy się w jakimś miejscu, to my wchodzimy z czymś nowym w miejsce, które gdzieś tam jakoś sobie funkcjonowało. Pamiętajmy, że musimy się do tego przyzwyczaić i bierzemy jakby z całą tą wszystkim dobrodziejstwem tego miejsca to wszystko, co się wokół tego już działo. Albo trzeba się będzie dziać.
Czyli trzeba się przyzwyczaić do tego.
Czyli jak na przykład, nie wiem, budujemy się na ulicy Kolejowej, to pewnie będzie niedaleko kolej. Będą pewnie jechały pociągi.
No dobrze, to ja będę adwokatem diabła. Ktoś wybudował dom 20 lat temu, spokojna dróżka taka, a teraz jeżdżą kłady, te takie krosy. On wtedy nie wiedział o tym, że coś takiego będzie go czekać na starość.
Tak, i tutaj jest teraz, i tu jest teraz pytanie takie, czy to te krosy robią na złość, czy po prostu oni tam, ktoś wybudował motodrom jakiś taki i w tym momencie, no jest to uciążliwe. Na pewno trzeba takie rzeczy zgłaszać i budowa takiego motodromu gdzieś tam w okolicy naszego właśnie chatki, gdzie chcielibyśmy jak w Karkonoszach spędzić spokojnie starość, czy po prostu mieszkać, no może się okazać bardzo, bardzo uciążliwe. Ale zmieniając jeszcze temat na trochę bezpieczeństwo, to ja bym tak jeszcze wrócił, bo poszliśmy na czarny humor, może troszeczkę odwiniemy w drugą stronę. Kręci mnie bezpieczeństwo. Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą. Tu chciałbym Państwu również zwrócić uwagę, że właśnie zaczynają się wakacje, zaczyna się temperatura naprawdę <laughs> bardzo, bardzo wysoka, bo zapowiadają nam i po 30, po 30 parę stopni. Gdzie będziemy uciekać? No na baseny. Super. Byle nie do Dunajca.
Nad Dunajec.
<laughs> No właśnie.
Nad Dunajec będą uciekać.
No właśnie. I
Gdzie uciekliśmy od czarnego humoru? Wie pan, ile jest tych grobów na cmentarzach przy Dunajcu?
właśnie. Wiem, dlatego chciałem to od razu podkreślić, że kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą, czyli kąpiemy się tam, gdzie jest bezpiecznie. Na pewno nie na Dunajcu. Dunajec jest rzeką górską. Ci, co mieszkają w Tarnowie, doskonale wiedzą, ile on już ofiar pochłonął. I to ofiar ci, którzy zrobili to celowo, ci, którzy to zrobili przypadkowo i ci, którzy ratowali inne osoby.
Dunajec, rzeka górska, nigdy nie wiemy, w którym miejscu jest tak zwane drugie dno, kiedy to dno się zapadnie, ona cały czas meandruje, ona cały czas zmienia bieg, wylewa, zmienia się koryto, to jest cały czas rzeka ruchoma. Jak chcemy się iść wykąpać na ten Dunajec, to wchodźmy co najwyżej do kolan. Nie wchodźmy głębiej. Pływanie takie otwarte na Dunajcu może skończyć się dla nas tragicznie, a takich tragedii rokrocznie odnajdujemy co najmniej po kilka. Niekoniecznie może w Tarnowie, ale w tamtym roku niestety te również i w Tarnowie. Gdzie unikamy? To samo Riviera Radłowska. Tam, gdzie mamy możliwość się kąpać, kąpmy się, ale tam, gdzie nie mamy możliwości, to się nie kąpmy, bo naprawdę tam jest bardzo głęboka, tam jest praktycznie studnia bez dna.
No przydałoby się widzieć jakiegoś ratownika.
Przydałoby się widzieć jakiegoś ratownika. Tam pracownicy, którzy generalnie się, że tak powiem, to jest ich zawód, wodniacy, oni tam starają się być, ale nie są w stanie być wszędzie, dlatego oni wchodzą w to miejsce, gdzie jest troszeczkę wygrodzone, gdzie jest to w jakiś tam sposób zagospodarowane, tam potrafią udzielić pomocy, natomiast nie będą w stanie udzielić pomocy na całej tej rivierze.
Tak.
Jeżeli będziemy się kąpać na Kakałku, tam też jest ratownik, ale tam jest zdecydowanie, zdecydowanie płyciej. I pamiętajmy, no kąpmy się bezpiecznie. Oczywiście będę zachęcał, być może to jest niepopularne, skorzystajmy z akwenów takich jak baseny, kryte czy odkryte, bo tu jest ratownik, tu jest pełne dno.
No właśnie, bo w lecie oprócz tych krytyk, z których możemy korzystać cały rok, to jest sezon na baseny odkryte i jest ich trochę w regionie i w mieście.
I zachęcam oczywiście, być może to kosztuje troszkę więcej, ale jest bezpiecznie. Nie będzie takiej sytuacji, że pojedziemy na Dunajec i możemy z tego Dunajca nie wrócić. No apeluję, proszę, róbmy, bawmy się, że tak powiem, z głową. Ja ostatnio była u mnie wycieczka w Komendzie Miejskiej i opowiadałem o różnego rodzaju sytuacjach związanych z bezpieczeństwem i w pewnym momencie wpadłem na taki pomysł, mówię, powiedzcie mi, drogie kochane dzieci, to były w drugiej klasie, wiek mniej więcej 8-10 lat, i zadałem im pytanie, oni to świetnie odpowiedzieli, powiedziałem, potraficie wymienić żywioły? No tak, krzyczało oczywiście, no to mówcie, no to, bo ja może nie wiem.
Tak.
Od razu powiedziały, że to jest ziemia, że to jest powietrze, że to jest woda i ogień. Ja mówię, no to dobra, no to świetnie. No, a dlaczego są żywiołami? Tak od razu podpowiedziałem. No i taka troszeczkę cisza. No wiem, ale my z nimi nie wygramy. Wygrasz z ziemią? No tak myślą, tak kombinują. Mówię, jak idzie lawina taka błotno-śnieżna, taki leci takie coś na dół. Potrafisz to zatrzymać? No nie. A do wody jak wejdziesz, to potrafisz się z tym obronić? Nawet tak świetnie pływasz. No nie. No i tak w ten sposób poszliśmy tak dalej, tak dalej. Mówię, no właśnie, korzystajcie z tych żywiołów, no bo korzystamy, jesteśmy, no powietrze, oddychamy tym powietrzem i musimy z niego korzystać.
Tak.
Chodzimy po ziemi, no chodzimy po ziemi.
No ale też klimat nam się zmienia, jak przyjdzie taka trąba, to pokazuje swoją siłę, prawda?
No pokazuje nam swoją siłę, właśnie pokazuje, mówię, a ogień, no potrzebuje, no gdyby nie było ognia, to byś sobie nie zjadł ciepłego rosołu. No oczywiście. I to samo jest z wodą. Jak chcesz z niej korzystać, bo ci jest gorąco, to korzystaj, ale z głową, a nie z głową w chmurach.
No i drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwo te wskazówki bardzo mądrego człowieka wzięli sobie do serca. Cały czas zachęcam, wieczorem jak już się zmęczycie, aktywnym wypoczynkiem. Jak sobie otworzycie telefon, to zamiast wysyłać tu jestem i słuchajcie, złodzieje, macie wolne wtedy i możecie działać, to przejrzyjcie jeszcze raz tą audycję i ten program. Ale lato to też jest taki czas, gdzie stacje krwiodawstwa apelują o krew. Wiem, że pan jest honorowym dawcą krwi. No człowiek, który jeszcze moglibyśmy opowiadać, co pan aspirant robi, ale to by książkę można było napisać.
Od lat.
Na przykład dobrym wykładowcą jest na spotkania dla dzieci, ale i również dla starszych, prawda? No brakuje krwi i co wtedy?
Ja oczywiście będę zachęcał, jestem krwiodawcą od 18 roku życia praktycznie, mam oddane ponad 65 litrów krwi. Będę prosił i apelował. Dodatkowo idźcie, oddajcie tą krew właśnie w okresie wakacyjnym. Starajcie się być regularnie w punktach krwiodawstwa i krwiolecznictwa. Już teraz zachęcam wszystkich, którzy będą do akcji, które będą organizować służby mundurowe na terenie Tarnowa. Ta akcja już się wpisała w kalendarz i ona jest zawsze w ostatnią sobotę sierpnia. Dlaczego dokładnie w ostatnią sobotę sierpnia? Bo wówczas zaczynamy przypominać wszystkim dzieciakom, którzy zaczynają rok szkolny, o tym, że jest coś takiego jak krew, że musimy, tego się nie da zastąpić, to jest jedyna rzecz, którą nie da się w żaden inny sposób zastąpić, jak tylko po prostu ją oddać i podzielić się tym właśnie bezcennym dla mnie darem. Wakacje, lipiec, sierpień na pewno będzie trudny. Jest bardzo dużo zdarzeń drogowych, bardzo dużo wypadków. Pomimo tego, że tej krwi na ten moment nam nie brakuje, na pewno właśnie ludzie wyjadą na wczasy. Pewne sytuacje mogą spowodować, że krwiodawcy zostaną w jakiś tam sposób wykluczeni na jakiś krótszy okres czasu, no bo nie wiem, pojadą do jakichś krajów, gdzie muszą troszeczkę mieć większą, dłuższą kwarantannę. Albo po prostu zapominają o tym, że trzeba iść do punktu krwiodawstwa, no bo jestem na wakacjach, ja na wakacjach nie oddam krwi, bo nie mam 2 dni wolnego, bo ja przecież jestem na urlopie. No to takie to też są sytuacje, to rozumiem.
Tak.
I ludzie, którzy, no teraz prosta rzecz, no przychodzimy do punktu krwiodawstwa, no to ja nie chodzę nigdy w poniedziałek i nigdy w czwartek. Bo w poniedziałek nie chodzę, bo jest tłumów dużo, bo potrzebują poniedziałek, wtorek wolny i w czwartek, bo potrzebują czwartek, piątek wolny, żeby mieć weekend. Więc ja w tych dniach do punktu nie chodzę, bo jest za dużo ludzi.
Rozumiem, czyli poniedziałek.
Bo jest za dużo ludzi, dlatego ja jak mam iść oddać krew, no to ja oddaję ją honorowo.
Tak.
Czyli ją oddaję, ja nie potrzebuję mieć 2 dni wolnego. Ja nawet nie korzystam z tych dni ustawowo wolnych, bo ja nie mam czasu na to wolne. Ja muszę przyjść do pracy, bo ja muszę pewne rzeczy wykonać, które za mnie się same nie wykonają.
Dobrze, no ale nawet jak tak kombinują, to i tak ich chwalimy, że oddają krew.
Ale niech przychodzą, ale właśnie, niech przychodzą w poniedziałki i czwartki przez każdy tydzień wakacyjny, w poniedziałki i czwartki zachęcamy, przyjdźcie.
Niech przychodzą w poniedziałek.
Jeżeli macie wolne, to przyjdźcie ewentualnie w środę, no to wtedy jeden dzień.
Świetnie. Drodzy Państwo, zbliżamy się do końca naszej audycji. To tak na koniec życzę spokojnego lipca w pracy, Natomiast jeszcze spokojniejszego sierpnia, żeby pan odpoczął. A koledzy, którzy będą zastępować, żeby się spisali, zasłużyli na nagrodę, taką indywidualną, jakiś prezent z wakacji.
<laughs> Myślę, że tak, natomiast ja wszystkich Państwa już teraz jeszcze zachęcam i zapraszam jednocześnie 2 lipca Tarnowski Rynek, godzina 10, Święta Tarnowskich Policjantów. Wówczas będziemy na Tarnowskim Rynku. Zapraszam. Zobaczcie, jak będziemy świętować jako tarnowska policja, jak to będzie wyglądało. Będę również prowadził to święto, ten apel. Zapraszam, zobaczcie, Tarnowski Rynek, godzina 10.
Autografy można sobie wziąć też od naszej gwiazdy.
Oczywiście, że tak.
Drodzy Państwo, ja również wszystkiego najlepszego życzę z okazji nadchodzącego święta. Dziękuję za miłe, sympatyczne spotkanie i bardzo pouczające. Drodzy Państwo, moim gościem był aspirant sztabowy, oficer prasowy Policji Tarnowskiej Paweł Klimek. Drodzy Państwo, do usłyszenia, a kronika wróci po wakacjach.
<laughs> Kronika wróci po wakacjach. Serdecznie Panu redaktorowi dziękuję. Kłaniam się nisko Państwu. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.